Sejm głosami dwieście trzydzieści trzy za, sto dziewięćdziesiąt dziewięć przeciw i czterech wstrzymujących się przyjął projekt ustawy dotyczący wdrażania programu SAFE, który daje Polsce czterdzieści cztery miliardy euro pożyczki rozłożone na czterdzieści pięć lat w celu zwiększenia zdolności obronnych. Pożyczka ta jest na bardzo korzystnych warunkach, jak przekonuje rząd. Ale chyba coś jest z nią nie tak, skoro budzi ogromny opór po stronie no, całej opozycji. Warto więc wsłuchać się w głosy za i przeciw, bo każdy z nas powinien mieć świadomość, o co w tym zamieszaniu chodzi.
Chcecie wiedzieć, jak będzie z pożyczką SAFE, którą uważacie za mannę z nieba? Rzucacie się na te pożyczki, nie mając w sobie za grosz refleksji, że Unia Europejska za chwilę powie: albo przyjmiecie nielegalnych migrantów, albo wstrzymają wypłatę. Albo stwierdzicie, albo stwierdzicie, że nie ma dwóch płci, tylko wiecie ile? dwieście czterdzieści. I z każdym dniem ta liczba rośnie. Albo wstrzymają wypłatę. Albo zgodzicie się na zmianę traktatów oznaczającą utratę niepodległości, albo wstrzymają wypłatę. Na tym polega warunkowość, na którą się zgadzacie. Chcecie zamknąć możliwości zakupowe Wojska Polskiego do wąskiego katalogu uzbrojenia, które wskaże Unia Europejska, zamiast korzystać z rozwiązań Prawa i Sprawiedliwości, które pozwalają pozyskiwać taki sprzęt, jakiego
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję serdecznie, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Nie ma bardziej efektywnego, tańszego źródła finansowania modernizacji polskiej armii niż program SAFE. Oszczędności wynoszą od trzydziestu sześciu miliardów złotych w przypadku porównania do emisji obligacji skarbowych do nawet sześćdziesięciu miliardów złotych, gdy porównujemy koszty programu SAFE z kosztami emisji obligacji przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Co więcej, program SAFE pozwoli przyspieszyć modernizację polskiej armii. Dlatego chciałbym tutaj bardzo wyraźnie powiedzieć, że każdy, kto głosuje przeciwko programowi SAFE, jest albo głupcem, albo zdrajcą interesów Polski. Jednocześnie, wsłuchując się w głosy, które padały w dyskusji, i aby rozwiać jakiekolwiek wątpliwości, chciałbym zapowiedzieć, że na etapie senackim zgłosimy poprawkę kompleksową, kompleksową poprawkę, która bardzo wyraźnie i bardzo precyzyjnie Pokaże, że nie będzie finansowania spłaty z programu SAFE z części dwudziestej dziewiątej budżetu M O N. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że mają Państwo już wyrobiony swój pogląd w tej sprawie. Z pewnością nikt z nas nie jest przeciwko wzmacnianiu potencjału obronnego, ale też nikt z nas nie chciałby zadłużać się na niewyobrażalne kwoty, nie mając pewności, że całkowicie z tego skorzysta i nikt mu tych pieniędzy nie wstrzyma, choć raty spłaca. A fakty są niestety takie, że istnieje wielkie ryzyko wstrzymania strumieniu, strumienia pieniędzy z programu SAFE, jeżeli znowu powstanie konflikt z Komisją Europejską, co jest bardzo prawdopodobne w przypadku zwycięstwa prawicy w przyszłorocznych wyborach. Polska ma już takie doświadczenie z K P O. Przed głosowaniem opozycja chciała wnieść kilka poprawek do rządowego projektu w sprawie SAFE. Jednak, jak nie trudno było się domyśleć, wszystkie te poprawki zostały odrzucone. Warto więc zapoznać się z tymi odrzuconymi poprawkami. Zakaz mechanizmu warunkowości. Proponowano dodanie preambuły, która wprost zakazywałaby stosowania wobec środków z SAFE mechanizmu warunkowości, by uniknąć sprzecznego z polską racją stanu szantażu politycznego. Gwarancje dla polskiego przemysłu. Opozycja domagała się zapisu, zgodnie z którym udział polskiego przemysłu zbrojeniowego w wykorzystaniu środków z SAFE nie mógłby być niższy niż osiemdziesiąt dziewięć procent w każdym roku kalendarzowym. Wydatki na obronność sześć procent P K B. Poprawka zakładała, że środki z SAFE muszą być funduszami dodatkowymi, które nie pomniejszają wydatków z budżetu państwa ani Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, a łączne wydatki na obronność nie mogą spaść poniżej sześciu procent P K B. Niedawno okazało się, że Ministerstwo Finansów oczekuje, by spłata kredytu dokonywana była z funduszu Ministerstwa Obrony Narodowej. Z kolei resort obrony alarmował, że z uwagi na posiadane już zobowiązania spowodowałoby to ryzyko zatrzymania procesu rozbudowy sił zbrojnych. Zgoda prezydenta na zbycie mienia. Postulowano, aby zbycie lub nieodpłatne przekazanie obcym armiom sprzętu nabytego ze środków SAFE wymagało uprzedniej zgody prezydenta Rzeczpospolitej oraz pozytywnej opinii Sejmowej Komisji Obrony. Utworzenie komitetu sterującego. Proponowano powołanie specjalnego organu kontrolnego, w skład którego wszedłby między innymi szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Komitet miałby opiniować wykorzystanie środków i raz w roku przedstawić Sejmowi jawną opinię. Osłona antykorupcyjna. Opozycja chciała nałożyć na ministra koordynatora służb specjalnych obowiązek corocznego sprawozdania przed Sejmem z działań służb takich jak A B W, S K W i C B A w zakresie osłony antykorupcyjnej i kontrwywiadowczej programu SAFE. Kontrola parlamentarna nad planem finansowym. Uzgodnienia i zmiany planu finansowego, finansowego instrumentu zwiększenia bezpieczeństwa miały wymagać pozytywnej opinii Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Ograniczenia inwestycyjne Banku Gospodarstwa Krajowego. Poprawka zakładała, że wolne środki finansowego instrumentu zwiększenia bezpieczeństwa w walutach obcych mogłyby być lokowane wyłącznie w bankach z siedzibą w Polsce oraz w papiery wartościowe emitowane lub gwarantowane przez rząd R P lub Skarb Państwa. Precyzyjne określanie zadań. Opozycja postulowała, by zadania finansowe z SAFE były wybierane wyłącznie na podstawie Programu Rozwoju Sił Zbrojnych na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego, a uprawnionymi do ich wskazywania byli między innymi szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz komendanci główni Policji i Straży Granicznej. Dodatkowa sprawozdawczość. Wnioskowano, aby ministrowie obrony i spraw wewnętrznych corocznie przedstawiali Sejmowi i Senatowi szczegółowe sprawozdania z realizacji planu. Zastanówmy się teraz, czy te zabezpieczenia, które opozycja chciała umieścić w ustawie rządowej, to coś niekorzystnego dla Polski? Wydaje się, że rząd Donalda Tuska tak uważa, skoro wszystkie odrzucono. Stwierdzono też, że na przykład mechanizm warunkowości w ogóle nie może zostać usunięty ze względu na unijne regulacje całego programu SAFE.